Cześć, tu Dariusz Hałdys, a dzisiaj opowiem Ci o środowisku. To, które ma na nas niebywały wpływ. Podzieliłem je na trzy takie kategorie, bo każdy z nas takim środowiskiem się otacza. Zaczynamy od ludzi, oczywiście najważniejsze osoby dookoła nas, z którymi mamy do czynienia, czyli wpływ tego środowiska społecznego na nas. Punkt numer dwa będzie dotyczył informacji, czyli to, czym się otaczamy, nawet te książki, które tutaj są za mną, czyli wszystko to, co jest związane z wiedzą, którą przyswajamy, tą w świecie wirtualnym, no ale też rzeczywistym niejako, jeśli chodzi o fizyczne książki. I jeśli jesteśmy już przy fizyczności, to to środowisko związane ze światem fizycznym, czyli to, co nas otacza dookoła, to, co czujemy, to, jak to wygląda, a najlepiej można to też zobaczyć po porach roku, które się zmieniają. Mamy zaraz wiosnę i to środowisko zdecydowanie wiosenne będzie na nas wpływało inaczej. Natomiast punkt numer jeden, środowisko społeczne, czyli wpływ ludzi, którzy nas otaczają. Te osoby mają wpływ na to, jak my się wysławiamy, jakich książ- jakie książki czytamy, na jakie tematy rozmawiamy, jakie też nawyki budujemy. Jest to pewien efekt lustra, zapisałem tutaj sobie. Podświadomie przejmujemy zachowania i słownictwo, a nawet postawy innych ludzi. Te osoby, które nas otaczają, mają ogromny wpływ na to, jak my każdego dnia funkcjonujemy. I podam Ci przykład. Miałem w ostatnim czasie przerwę zawodową i nie używałem języka niemieckiego. Jak wróciłem po prawie trzech miesiącach do życia zawodowego i miałem pierwsze spotkanie w języku niemieckim, to miałem wrażenie, że kompletnie nic nie rozumiem. Z tego względu, że długo tego języka nie używałem, kompletnie byłem zajęty też innymi sprawami, moje środowisko było inne, a teraz trzeba było wrócić do tego środowiska zawodowego. I co się wydarzyło po trzech tygodniach? Równo trzy tygodnie po tym, jak zacząłem pracować, to okazuje się, że rozmawiam w języku niemieckim i dalej to nie jest taki poziom, jak był przed moją przerwą zawodową, ale nareszcie zaczyna to funkcjonować w miarę tak, ażebym się komunikował dosyć swobodnie. Przez te trzy tygodnie nie zrobiłem nic ekstra, jeśli chodzi o swoją naukę, tylko każdego dnia byłem niejako wrzucony w środowisko, w którym rozmawia się w tym języku. I moje umiejętności, które już nabyłem w przeszłości, one wrzucone w to środowisko, okazało się, że nagle ja mówię w tym języku. Wow, niebywałe. Było to dla mnie zaskakujące, bo pierwszy raz miałem takie poczucie, hmm, nic nie zrobiłem, a nagle coś się poprawiło. No ale nie do końca nic nie zrobiłem, bo właśnie byłem w takim środowisku. Ale jak to wygląda, jeśli chodzi o Parę, która rozmawia i tak naprawdę ze sobą mają jakiś taki slang. Zobacz, albo z jakimś przyjacielem. Rozmawiacie na jakieś tematy i czasami nawet nie dokończycie zdania, a wy siebie już rozumiecie. Albo używacie jakichś takich słówek, które są znane tylko wam. I to jest środowisko, to jest budowanie. Zobacz, jak sytuacja wygląda, kiedy pójdziemy w kierunku polityki, poglądów wszelakich. Ludzie, z którymi spędzasz czas, mają na to wpływ, mają wpływ na ciebie. Wartości, rodzina, w jakiej się wychowałeś tak naprawdę. To jest całe środowisko, to jest cały core, jeśli chodzi o ludzi. Ale najważniejsze, co chciałbym, żebyś zapamiętał z tego odcinka, jeśli chodzi o ludzi, i zapisałem tu sobie, podkreśliłem, wsparcie czy toksyczność. Co jeśli chodzi o twoje cele? I chcę, żebyś dobrze to zrozumiał, bo jeśli ludzie ciebie wspierają, to wiedz, że w naturze musi być równowaga, ty też powinieneś ludzi wspierać. To, co tutaj mówię odnośnie wpływu, to ty też masz dany wpływ na innych ludzi. I teraz to, co powiedziałem, najważniejsze, czyli czy jest proaktywność, czy jest to takie nienegatywne ukierunkowanie, czy ci ludzie szukają rozwiązań, czy może, tak jak nagrałem jeden odcinek, będzie tutaj w prawym górnym rogu odnośnik, czy ciągle jest dla nich dramat, masakra, tragedia, co by się nie wydarzyło. Wiosna idzie, słońce za wysoko, zima przyszła, śniegu za dużo, lato jest za gorąco, co chwilę jest nie tak. Kawa w zasadzie, dlaczego nie mam do... jest w połowie pełna, a nie w połowie pusta i w ogóle co z tą się pianą tutaj wydarzyło? Ciągle jest coś nie tak. I teraz masz takich malkontentów dookoła siebie, no i mówisz, no tak, ale to są moi najbliżsi, to są przyjaciele, z którymi budowałem tak długo relacje. Czasami musisz zaakceptować. Albo bierzesz to cały, całe dobrodziejstwo inwentarza tych ludzi, albo sam starasz się coś zmieniać. Może nawet trzeba zmienić to środowisko. Czasami brzmi to dosyć chłodno, owszem, ale nie miej pretensji, że dookoła ciebie ludzie się tak zachowują, skoro ty świadomie też jesteś odpowiedzialny i tak wybierasz. Natomiast jeśli środowisko, w którym się znajdujesz, zacznie ciągle mówić, że to wojna, że to inflacja, że to węgiel podrożał, ty mimo tego parasola, który sobie rozkładasz, no to niestety jednak będziesz czuł, że pada ten deszcz. I to nie tak, że teraz chcę powiedzieć, że coś z tymi ludźmi jest nie tak. Często powtarzam, nie przykładaj drabiny do nieodpowiedniej ściany. Staram się nie oceniać ludzi, staram się traktować ludzi jako jednostki wartościowe. Fakt, zawsze znajdzie się ktoś taki, który kompletnie odbiega od norm społecznych. Chodziłeś do szkoły i pamiętasz, że w każdej klasie był jakiś taki człowiek, który co by się nie wydarzyło, zawsze miał jakieś swoje zdanie, zawsze coś na psocił, zawsze próbował tylko nauczycielkę wyprowadzić z równowagi i on miał w ogóle takie pomysły, a na końcu to wiemy tak naprawdę, jak jego życie się potoczyło. Natomiast generalnie ludzie to są wartościowe jednostki, tak mogę powiedzieć. I to, że ty z kimś się nie dogadujesz albo nie macie wspólnego języka, to nie znaczy, że coś jest nie tak z tą osobą. Trzeba znaleźć odpowiednie środowisko, w którym wzrastamy, w którym wzrastasz ty, ty i w którym wzrastają ludzie, którzy ciebie otaczają. I według badań średnia osób, uwaga, z którymi się spotykasz, mówi się, że to jest pięć osób, z którymi najwięcej wymieniasz swoich myśli. Czy to też e, słownie, czy to też poprzez wiadomości, poprzez telefon, poprzez wiadomości e-mail, wiadomości tekstowe i tak dalej. To według badań to jest odzwierciedlenie twoich zarobków, zdrowia i szczęścia. Bo jeżeli masz wokół siebie ludzi, którzy są ukierunkowani na to, ażeby działać, jeśli się coś wydarzy, jeśli ich spotka jakaś choroba, to oni zaczynają działać, szukać rozwiązań. To samo jeśli chodzi o jakieś kwestie zawodowe, cały czas myślą, co tu by zrobić, może jakiś projekt, może w tym kierunku pójdziemy, co by zrobić na weekend, co by zrobić dobrego do jedzenia. Dbają o to, dbają o zdrowie, wiedzą, że trzeba rano wstać, pójść na spacer, albo że ten ruch jest naprawdę ważny, może coś poczytać, a nie tylko siedzieć i scrollować i cały czas zużywać naszą dopaminę na śmieszne jeżyki, które owszem, są istotne w jakiejś części naszego życia, ale nie mogą być naszym celem. I bardzo istotne jest to pod kątem życia zawodowego. Uwaga, pamiętam taką sytuację tutaj dla wszystkich rekruterów, kiedy został przyjęty jeden człowiek, jeden ekspert, specjalista do zespołu i niestety to jest klucz aktualnie w dzisiejszych czasach, że kompetencje nie mogą przewyższać tego, nie mogą przesłaniać tego, jaki będzie vibe, jaka będzie atmosfera w danym środowisku pracowników. Czy ten pracownik, którego ty zatrudnisz albo zostanie zatrudniony, pasuje do całego zespołu. No bo to tak, jakbyś miał się ożenić albo wyjść za mąż za kompletnie kogoś, kto ma odmienne wartości, odmienną religię, odmienne poglądy i w ogóle jeszcze, jeśli chodzi o kwestie fizyczne, kompletnie ze sobą nie rezonujecie. To tak to wygląda, jeśli chodzi o zatrudnienie ludzi do zespołu. Jeżeli zatrudniasz taką osobę, a pamiętam taką sytuację, gdzie pracownik został zatrudniony, po jego C V w zasadzie można było wywnioskować, że kompetencje ma duże, ale okazało się finalnie, że nie dość, że nie pasuje do zespołu pod kątem vibe'u, czyli pod kątem takich przyjętych zasad, reguł i to nie były jakieś wybujałe zasady czy też reguły, to normalne funkcjonowanie. Generalnie każda z tych osób odnalazłaby się w innym zespole, natomiast ta osoba się nie odnajdowała, to był punkt pierwszy, a po drugie niestety kompetencje okazały się błędne, mylne, to wszystko co było w C V.
I teraz uwaga, ta osoba, ta jedna osoba z tego środowiska, która została włożona do tego zespołu, źle wpływała na cały zespół. I wyobraź sobie teraz, co się dzieje z jabłkami. Masz na przykład miskę jabłek i wsadzasz tam jedno zgniłe jabłko. Co się dzieje z całą resztą? No to jedno zgniłe jabłko niestety ma wpływ na całą, całą tą miskę. I kiedyś też przeczytałem, że co ciekawe, kolejna rzecz do wyobrażenia sobie. Jak to wygląda, gdy masz miskę karaluchów i wrzucisz jedną wiśnię? To niczego nie zmieni, prawda? A jak masz miskę wiśni, takich dorodnych, naprawdę fantastycznych, robią świetną robotę, wiesz, że z tego będzie sok niebywały i wsadzisz tam jednego karalucha. No, nie bardzo. Więc tak to wygląda, jeśli chodzi o rekrutację, o szukanie ludzi też do swojego zespołu, ale jeśli chodzi o to, kim my się otaczamy. I bardzo ważne pytanie, bo cały czas mówię o tym, kto nas otacza, ale uwaga, jaki ty masz wpływ na innych? Czy mówisz dzień dobry, czy się uśmiechasz, czy mówisz miłego dnia? Zobacz, jak to funkcjonuje, kiedy idziesz ulicą i ktoś, no, patrzy na ciebie tak spod byka, a ty jednak powiesz mu dzień dobry, cześć, w porządku, jak ci mija dzień? Od ciebie wychodzi taka proaktywna postawa niejako. Ty masz wpływ wtedy na to swoje środowisko. I też przypominam sobie historię z jednej organizacji, gdzie jeden pracownik mówi innym zawsze dzień dobry, uśmiecha się, miłego dnia. I ci ludzie w końcu mówią, wow, fenomenalnie, ktoś nas tutaj chce, ktoś nas tutaj wita. Nie dość, że naprawdę jest dobra atmosfera, to można od razu inaczej przeżyć ten dzień. Więc czy ludzie wokół ciebie, zadaj sobie to pytanie, czy ludzie wokół ciebie cię wspierają, czy hamują twój rozwój? Jeśli masz wokół siebie ludzi, którzy za każdym razem mówią, nie, ten pomysł się nie uda, nie, ty się do tego nie nadajesz i tak w zasadzie to zostań w tym miejscu, nie, ty nie idź tutaj, nie rób tego kursu, po co pójdziesz do tej pracy, ty czego się nie podejmiesz, to tak naprawdę nie warto, to jest za duże ryzyko. I znowu historia z życia zawodowego, kiedy podczas wielu spotkań związanych z rozwiązywaniem problemów, jeden z członków tego zespołu za każdym razem mówił, że nie, to, to nie da rady, tego nie da się wdrożyć, ale nigdy nie miał żadnego pomysłu w zamian. Za każdym razem był na nie. No i finalnie trzeba było ten zespół zmienić, trzeba było tego pracownika, on gdzie indziej mógł zrobić dobrą robotę, może z innym zespołem mógłby się dogadać, ale niestety w danym zespole nie mógł funkcjonować, bo zawsze był na nie. I uwaga, często jest tak, że jeśli chodzi o rozwiązywanie problemów, dosyć świadomo się też mm, osobę taką zatrudnia do zespołu, która będzie mówiła, co może pójść wszystko nie tak.
Ale to jakby jest inny case kompletnie. Dlatego punkt numer jeden, ludzie, którzy ciebie otaczają, czy ciebie wspierają, czy też hamują twój rozwój, jak oni wpływają na ciebie, jakiego języka używają, jak ty się przy nich zachowujesz, jaki ty jesteś dla świata, czy może poprzez kontakt z tymi ludźmi nagle czujesz się poddenerwowany, może nie możesz jeść, źle ci, może nie śpisz i tak dalej. Więc to jest niebywale ważne. Te osoby mają ogromny wpływ na ciebie, a jak badania pokazują, mają wpływ na to, jakie jest twoje zdrowie, jakie są twoje zarobki, jakie ty masz podejście w ogóle do życia. Więc to mamy punkt numer jeden. Odwrócę tu sobie kartkę, tak żebyśmy niczego nie pominęli, pominęli, bo punkt numer dwa jest, powiedziałbym, nawet tak samo istotny. A dlaczego? Te informacje, które tutaj są za mną, no ale ich tak szybko nie uzupełniam. Nie jestem w stanie tak szybko książek czytać, żeby codziennie tutaj lądowała nowa książka. Natomiast te informacje, które znajdują się w internecie, otóż one już mocno zabiegają o naszą uwagę. I teraz te media i treści, które do nas docierają, no kształtują nas, naszą rzeczywistość. Tak zwane też bańki informacyjne, co ciekawe. Czyli zobacz, drogi słuchaczu, jak to jest, jak otworzysz social media, jedne, drugie, trzecie, to algorytm zaczyna ci później pozycjonować treści w oparciu o to, co ty już oglądałeś. Czyli robi niejako taką bańkę informacyjną i tak my do końca nie wiemy, czy to, co powiedział X, to jest prawda, czy to, co powiedział Y, to jest prawda i otaczamy się tymi informacjami. Ale żeby było tego mało, jeśli te informacje jeszcze negatywnie na nas wpływają, czyli my zaczynamy się zastanawiać, martwić, czy to jednak ten zaatakuje tego, czy też nie, czy to będzie choroba, ojej, a teraz jest nowy rodzaj raka, no to może i mnie to dopadnie, a ja przeczytam, bo ten miał zawał, miał tyle lat co ja, a popatrz, a to jest niedobre. I ty tak naprawdę czujesz się sparaliżowany. A to niby tylko informacje, tylko rzeczy, które no często nawet się nie wydarzyły, często nie są prawdą, bo jest nam ciężko to zweryfikować. I ta dieta informacyjna w tym podejściu jest niesamowicie ważna, bo to też, jakie informacje ty przyswajasz, to wpływa na to, jak ty zmieniasz się, jak ty rozwijasz swoje kompetencje, swoje podejście do ludzi, do relacji, bo przecież jest bardzo dużo wartościowych treści w internecie, coraz więcej ekspertów się wypowiada i to nie pseudoekspertów, tylko ludzi, którzy naprawdę zrobili mnóstwo szkoleń, mnóstwo książek przeczytali, mają ku temu też wykształcenie, bardzo wiele praktyki, doświadczenia, a przede wszystkim otwartość, którą się dzielą. I dzisiaj można tych informacji w internecie znaleźć naprawdę bardzo dużo, które są do zweryfikowania. I ta technologia i social media, no to niestety zmniejszenie naszej koncentracji. Zdecydowanie, bo Pojęcie związane z inflacją wszyscy znamy, ale czym jest deflacja? To jest między innymi nasza uwaga. My nie jesteśmy w stanie naszej uwagi dać wszędzie tam, gdzie jest ona proszona, bo te informacje, które zabiegają o to, kliknij, popatrz, on kupił dom za pięć miliardów dolarów, a ten wystarczy, że naciśnie jeden guzik i świat się zmieni. Kompletnie to ci jest do niczego niepotrzebne, nic do twojego życia nie wnosi, a tylko powoduje strach. Zobacz, jak sytuacja wyglądała trzy lata temu, kiedy wybuchła wojna na Ukrainie. Co się działo z nami wszystkimi, kiedy było bardzo dużo informacji. Codziennie był napływ, tylko co minutę aktualizacja tak naprawdę i to było bardzo ważne, żeby dosyć szybko z tego wyjść, bo owszem, każdy z nas był zainteresowany, dotyczyło to bezpieczeństwa, nie tylko jeśli chodzi o ten, tą część świata, ale też o tych ludzi, którzy tam ginęli, którzy tam mieli bardzo duże trudności i wciąż różne rzeczy do tej pory się dzieją, natomiast nie o geopolityce, a o tym, jak to wszystko wyglądało. To miało na nas wpływ, natomiast trzeba było szybko sobie z tym poradzić, bo inaczej, tak jak z tym jabłkiem, byśmy zgnili, byśmy byli tylko w tych informacjach, byśmy byli sparaliżowani. I to nie chodzi o to, żeby znowu patrzeć, o, to mnie nie dotyczy, nic się nie dzieje absolutnie i nic się nie wydarzyło, bo to jest wyparcie, ale o takie podejście nienegatywne, czyli takie, które nas nie paraliżuje. Bo ten paraliż powoduje, że no nie jesteśmy użyteczni. Nie dość, że nie możemy pomóc tym, którzy cierpią, to jeszcze sami powodujemy, że my cierpimy. Tak wygląda to pod kątem informacji. I pytanie do ciebie. Jakie treści konsumujesz codziennie? Czy one pozwalają ci się rozwijać? Czy może to, co powiedziałem? Oglądasz cały czas materiały związane z polityką, związane z geopolityką, może z chorobami i cały czas masz lęk, cały czas jest strach. I to wcale w tym momencie nie śmieję się z ciebie, bo to jest fakt. Tym, czym karmisz swoją głowę, niestety zaczyna urastać. I mogę powiedzieć, przykro mi dla ciebie w tym momencie. I to nawet nie tylko dla ciebie, bo gdybym ja karmił się tymi treściami, a niejednokrotnie się też karmiłem oczywiście, bo nie jestem tutaj w cudzysłowie bez winy, to też byłem jakiś taki, kurczę, no nie wiem, czy powinienem coś zrobić, czy nie powinienem. Nie wiedziałem, w którą stronę iść, a to dlatego, że karmiłem się nie tymi informacjami. Zobacz, jak to wygląda, gdy na social media obserwujesz ludzi, którzy działają, którzy coś robią, którzy pokazują ci też swoje lekcje, swoje porażki. Nie tylko te piękne, cukierkowe talerze z stekiem, czy też z innym tofu tak naprawdę, ale z tymi rzeczami, które są prawdziwe.
Dzisiaj bardzo popularne, to jest moja bańka informacyjna, jest chodzenie po górach. Często ludzie publikują zdjęcia nie tylko z tych pięknych um, scenerii, gdzie jest pełne słońce, ale też jest mnóstwo wiatru, mrozu, śniegu, trudności. Tak wygląda życie, pełna paleta barw. Natomiast to powoduje, że ty jesteś też w stanie inaczej mierzyć się ze swoimi trudnościami każdego dnia. Więc punkt numer dwa, środowisko wirtualne, książki, którymi się też otaczasz, jakie czytasz, te informacje, czy też oglądasz seriale, filmy, jaki to ma wpływ na ciebie i na twoje podejście do życia. I punkt numer trzy, często zapominany, często pomijany, środowisko fizyczne. A dlaczego? Bo porządek co do porządku i co do chaosu. Tutaj mam zapisane versus tak naprawdę i przeciążenie poprzez bałagan. Oczywiście. A dlaczego? Bo nasze oczy zużywają dwadzieścia pięć procent energii całego układu nerwowego. To mówią badania. I teraz jeśli tu będzie niesamowity nieporządek, to ja będę się rozpraszał. To jest moje środowisko fizyczne. Jeśli ty w domu masz permanentny nieporządek, to wracasz z pracy, gdzie naprawdę dużo rzeczy od ciebie ludzie wymagali, szef do tego jeszcze na ciebie nakrzyczał, a ty wracasz do domu i masz nieporządek ogromny. Twoje oczy wszystko starają się analizować. Ty nie możesz powiedzieć, teraz zamykam oczy i nie widzę tego brudnego garnka. Po prostu ty to widzisz. To jest. I co innego wtedy, kiedy twoje dziecko się bawi i są zabawki porozrzucane, ale po zabawie co się dzieje? Te zabawki są sprzątane. To jest normalne podejście. Wtedy twoja głowa funkcjonuje inaczej. To, w jakim miejscu też mieszkasz, tak? Czyli nawet teraz związany temat z monitorowaniem jakości powietrza, tak? Czym jest palone w piecu? Jak to wszystko wygląda? Czy są jakieś fabryki? Czy to powietrze jest zanieczyszczone? Czy mieszkasz w pobliżu jakiejś zieleni, jakichś lasów, gdzie masz zrobić ten spacer? Czy jest pełno betonu, albo czy jest hałas? Zobacz, jak ty wpływa, jak wpływa na ciebie permanentny hałas, tak? I co ciekawe, w naszej części geograficznej Polska, gdzie zimy w ostatnim czasie tego słońca było mniej, jest taki moment, gdzie nie trzeba robić żadnych badań, żeby zobaczyć, jak mocno skorelowane jest to, nasze środowisko fizyczne, jaki ma wpływ na nasz stan podczas zimy, podczas jesieni, a co by było, gdybyśmy mieszkali w innym miejscu na świecie, w tym momencie, gdzie jest mnóstwo słońca. Zdecydowanie będziemy bardziej chętni do działania. I to kolory i światło dodają nam energii. Uwaga, dodaje nam to energii. Zobacz, przyjdzie teraz wiosna, będzie kolorowo, wszelakie kolory, zielone, żółte, różowe, czerwone, dużo kwiatów, będzie dużo przyjemnych dźwięków. Jak to będzie wpływało pozytywnie na nas. I co ciekawe, kiedyś słyszałem o takim sposobie listopadowo-grudniowym, kiedy brakuje nam już tych kolorów i też korzystałem z tego, włączałem sobie na YouTubie w jakości cztery K nagrania natury z Ameryki Południowej.
I oglądałem to sobie, patrzyłem na różne rodzaje zwierząt, gatunki, których do tej pory nigdy nie widziałem, na te kolory niebywałe. To bardzo mocno i dobrze wpływa na nasz mózg, na naszą koncentrację i w ogóle na nasze postrzeganie świata, no bo gdy jest szaro, to jest szaro, a jak mamy dużo kolorów, potrafimy się nawet uśmiechnąć. Dlatego ta bliskość natury jest niesamowicie istotna, bo według badań wpływa na nasze samopoczucie i wpływa na naszą efektywność. I wypisałem tu sobie takie dwa miasta. Pierwsza to jest Osaka, Japonia. Bo co ciekawe, w newsletterze pięćdziesiąt dwie notatki przeczytałem i też zobaczyłem zdjęcie Osaki, gdzie brak jest aut na poboczu i jest zdecydowanie mniejsza ilość znaków w mieście, jeśli chodzi o te pobocza, co powoduje, że to jest bardziej uporządkowane. W ogóle Japończycy mają bardzo taką zasadę porządku i filozofię ma, czyli robią przestrzeń pomiędzy. To, co powiedziałem o tych informacjach, to, co powiedziałem o ludziach i to, co powiedziałem w ogóle o środowisku fizycznym również, musi być ta przestrzeń pomiędzy. Bo jeżeli ja nie zrobię przestrzeni pomiędzy, no to wyobraź sobie, czy jesteś w stanie do swojej sypialni wstawić dwa takie same duże łóżka, nawet jeśli tak, no to zobacz, czy będzie jakakolwiek przestrzeń i jak tobie się będzie tam spało, czy będzie przyjemnie, czy nie będzie przyjemnie, czy to będzie dobre środowisko dla ciebie. Więc to Osaka. A jeśli chodzi o Europę, przypominam sobie swoją podróż do kantonu Fryburg w Szwajcarii. Miejscowość nazywała się prawdopodobnie Buhl. Nie do końca jestem pewien, czy dobrze to wymawiam, bo pamiętam, jak byłem kontrolowany na granicy i gdy powiedziałem Bule, to niestety, ale osoba, która kontrolowała mój dowód, nie wiedziała, o co chodzi, bo z tego względu, że wyraźnie źle to wypowiedziałem i powiedział mi ten pan ból. No to powiedzmy, że to jest faktycznie ból. To był koniec kwietnia i byłem tam trzy dni, wróciłem tutaj do Polski i co było dla mnie takie naprawdę w tamtym środowisku na pierwszy rzut oka bardzo cieszące, zadowalające. Porządek i czystość na ulicy. Nie było tego brudu po zimie, było to wszystko posprzątane, ludzie dookoła mieli posprzątane. To też bardzo dobrze na nas wpływa, kiedy mamy ten porządek. I co ciekawe, w ciszy słyszymy więcej, zdecydowanie. Zobacz, ilukrotnie miałeś taką sytuację, kiedy mogłeś zrobić przestrzeń. Przypomnij sobie, jak idziesz pod prysznic. Owszem, tam nie ma ciszy związanej z taką permanentną ciszą, bo przecież jest woda, ale nie przyswajasz nowych informacji, z nikim się nie widzisz, zamykasz oczy i tak naprawdę masz możliwość usłyszeć swoje myśli. Ja pamiętam, jak chodziłem do szkoły i nauczycielka w pewnym momencie powiedziała: ciszej, bo nie słyszę nawet swoich myśli. I dzisiaj rozumiem, co to znaczy. W ciszy słyszymy więcej. Dlatego trzy elementy, które wpływają na ciebie niesamowicie. Czy to środowisko cię buduje, czy cię rujnuje. Ludzie, którzy cię otaczają, i to w twoim życiu prywatnym i zawodowym oczywiście. Pamiętaj o tym, bo to, że ty powiesz, że twoje życie zawodowe, ty musisz pracować, bo i podasz milion powodów, to bierzesz odpowiedzialność, że to środowisko będzie na ciebie wpływało. Punkt numer dwa, związany z informacjami, jakie przyswajasz. Wcale nie musisz ich tyle przyswajać i wcale nie musisz skupiać się tylko na tych negatywnych. I punkt numer trzy, twój świat fizyczny. Jak on wygląda? Czy jest uporządkowany, czy spędzasz czas w naturze, że tak to nazwę, czyli w miejscach, które sprawiają, że jest dużo zieleni. Teraz wiosna będzie do tego idealna, więc trzy te elementy, które bardzo mocno na ciebie wpływają. To tyle. Moja kartka jest zapisana do końca. Co chciałem, to powiedziałem. A tobie życzę świadomego wyboru swojego środowiska. Dariusz Hałdys, E Q M Academy kropka com.